Sędzia starter Ryszard Jasiukiewicz w eleganckiej pikowanej kurtce już jest gotowy, żeby otworzyć drzwiczki. I ruszyły. Troszeczkę poskakała sobie Duszka na początku, a na froncie Damask Blade. Damask Blade, Sigismundus, teraz dużym kołem Delos przechodzi na czwartej pozycji Przystojny Kaźmierz i e, od pola Filibert, a przy kanacie skacząca Duszka. Są w połowie pierwszego zakrętu, tempo nie jest imponujące. Prowadzi Damask Blade, na drugiej pozycji Delos, teraz na drugie miejsce przesuwa się Filibert, na trzeciej pozycji Delos, czwarty Sigismundus, piąty Przystojny Kaźmierz i pole zamyka Duszka. I już są konie na przeciwległej prostej, tysiąc osiemset metrów do celownika. Damask Blade, Filibert, Delos, Sigismundus, Przystojny Kaźmierz i Duszka. tysiąc, tysiąc pięćset metrów do celownika utrzymuje prowadzenie Damask Blade. Tuż za nim galopuje Filibert, trzeci Delos. Na czwartej pozycji łeb w łeb Sigismundus i Przystojny Kaźmierz i z tyłu Duszka. Za moment konie wejdą w ostatni zakręt, w który wprowadzi towarzystwo Damask Blade. Damask Blade, Filibert, Damask Blade, Filibert, Delos, Przystojny Kaźmierz, Sigismundus Rex i Duszka. Tysiąc metrów do celownika. Damask Blade, Filibert, Delos, posyłany Przystojny Kaźmierz, Sigismundus Rex i e, Duszka. Za moment konie pojawią się na prostej finiszowej. Przy wewnętrznej Damask Blade. Dużym kołem próbuje go zaatakować Filibert. Za tą parą Delos i Przystojny Kaźmierz. Sigismundus na skróty przy wewnętrznej, za nimi Duszka. Prowadzi Damask Blade, Damask Blade, Damask Blade. Polem finiszuje Filibert. Damask Blade, Filibert, ale także Delos znakomicie. Damask Blade, Filibert. Damask Blade odjeżdża, Filibert. I do celownika pięćdziesiąt metrów Damask Blade, Filibert, Damask Blade, Filibert i Delos.